Witam wszystkie miłośniczki Ever After High na kanale Kraina Zabawek. Dzisiaj pokażę Wam lalkę z nowej serii Wyprawa do lasu, a będzie to Blondie Lockes. Linia Through the Woods związana jest z lasem Enchanted Forest, który po zmroku staje się naprawdę niebezpiecznym miejscem. Jednak ta noc będzie wyjątkowa, ponieważ kilka uczennic zostało zaproszonych na ekskluzywne wydarzenie. Wydarzeniem tym jest Blue Moon Forest Fest. Aby dotrzeć na tę wspaniałą uroczystość, dziewczyny muszą zapuścić się w głąb lasu. Blondie Lockes to córka Złotowłosej z bajki Złotowłosa i Trzy Misie. W konflikcie przeznaczeń stoi ona po stronie Royalsów, bo pragnie dopasować się do królewskiego tłumu i zachować ich szacunek. Blondie jest dziewczyną bardzo towarzyską i lekko szaloną. Często wydaje się być niezdecydowana i wybredna, jeśli chodzi o małe szczegóły. Dziewczyna prowadzi szkolnego bloga za pomocą swojego magicznego lustra. Ma tendencję do pożyczania rzeczy bez pytania. Nasza lalka, jak widzicie, prezentuje się naprawdę rewelacyjnie. Ma przepiękne blond włoski, cudowny niebieski kapturek. W rączce trzyma lampion, bo wybiera się przecież do mrocznego lasu i musi oświetlić sobie drogę. Ma na sobie też sukieneczkę żółto-niebieską, śliczne niebieskie kolanówki oraz czarne buty na wysokim koturnie. W zestawie oprócz naszej przepięknej laleczki i lampionu znajduje się także szczotka, którą możemy czesać włosy naszej laleczki, a także jej uroczy pamiętnik, w którym na pewno zapisze wszystkie swoje przygody. Nasza Blondie oczywiście nas nie zawiodła. Wygląda naprawdę prześlicznie, ma cudowny strój, a także wspaniałe dodatki, które bardzo urozmaicą Wam zabawę. I myślę, że każda z Was powinna mieć taką laleczkę w swojej kolekcji.